Pod mikroskopem elektronowym zobaczymy, jak wygląda muszka owocowa. Muszkę owocową przykleiłem na taśmę węglową. Następnie trafiła do komory mikroskopu elektronowego. Jaki rozmiar ma muszka owocowa? Muszki wykazują dymorfizm płciowy. Samice mają około dwa i pół milimetra długości, podczas gdy samce są nieco mniejsze. Zmierzone wybrane fragmenty ciała muszki możecie zobaczyć na ekranie. Oczy muszki są bardzo ciekawe. Składają się z setek fasetek i zajmują większość powierzchni głowy. Charakterystyczne krótkie włoski pomiędzy oczami to szczecinki. Pokrywają one również resztę ciała muszki. Przyjrzymy się jeszcze nodze muszki. Muszki wyposażone są w trzy pary nóg. Posiadają pazurki, które umożliwiają przyczepianie się oraz wiele szczecinek. Skrzydła również mają włoski. Są przezroczyste i błoniaste, z widocznymi, delikatnymi żyłkami. Ich rozpiętość wynosi około cztery milimetry. Jeżeli spodobał Ci się ten materiał, zostaw polubienie oraz prześlij dalej. Materiał powstał dzięki możliwości użycia mikroskopów znajdujących się w Instytucie Optoelektroniki Wojskowej Akademii Technicznej. Jeżeli chcesz wesprzeć moją pracę, możesz dołączyć do grona patronów.